Witam serdecznie, Paweł Grzech z laptopowybiznes.pl. Dzisiaj mamy sobotę, 1 czerwca, godzina 9:00 i to jest dzisiaj już moje drugie nagranie. Dzisiaj tak o 7 rano wybrałem się na zakupy, bo nie lubię w sobotę jeździć szczerze mówiąc, na zakupy, bo zawsze dużo ludzi. Mój synek obudził nas tak o wpół do szóstej, więc stwierdziłem, że dobra, zjem śniadanie, skoczę szybko na zakupy, będzie mało ludzi. Byłem w Tesco, później byłem w Biedronce i odwaliłem sobie super numer. Spakowałem zakupy, wyszedłem z Biedronki, otworzyłem bagażnik, spakowałem zakupy, zamknąłem bagażnik, okazało się, że moje kluczyki od samochodu są w bagażniku, samochód jest zamknięty. I co dalej? Na szczęście wpadłem na pomysł, żeby iść do rodziców, bo mieszkają tak kilometr od Biedronki. Pożyczyłem od nich samochód, wróciłem do domu, tak 4 km od tej miejscowości, wziąłem zapasowe kluczyki, wróciłem do rodziców i wtedy znowu pieszo kilometr wróciłem, wszedłem do Biedronki, żeby sobie odkluczyć samochód. I jeszcze rok temu, bo zobacz, często ludzie mi piszą do mnie maile w takim stylu, że ja nie potrafię polecać, mam problemy, nie umiem, nie wiem, sprzedawać, nie umiem budować zespołów moich marketingowych, nikt do mnie nie dołącza i tak dalej. Ale prawda jest taka, że najważniejsze jest to, co masz w głowie. Bo jeszcze rok temu, gdyby mi się coś takiego zdarzyło, to bym chyba skopał ten samochód z nerwów, bym w niego czaskał pięściami, bym przeklinał. Jakbym szedł tą drogę do rodziców, to bym non-stop przeklinał. Cały czas byłyby słowa na K, na K, na K. Takie miałem mentalność kiedyś. Cały czas walczyłem w moim życiu, cały czas sam tworzyłem sobie problemy, sam je wyolbrzymiałem. Tak naprawdę ważne jest to, co masz w głowie. Teraz na przykład troszkę się wkurzyłem, no bo to normalne, ale postanowiłem, że wyciągnę z tego wnioski, nie? Że zrobię z minusa plus, bo o tym też Michał Wawrzyniak kiedyś mówił, żeby robić właśnie z minusa plus. Też nie jest takie łatwe, ale można się nauczyć. I wyszło mi to na dobre tak naprawdę, bo po pierwsze ja mam mało ruchu ostatnio, jak tak w tym momencie, gdy nagrywam to wideo, niestety mam mało ruchu, więcej siedzę niż chodzę, no to stwierdziłem, że przejdę się kilometr w jedną stronę, no to kilometr w jedną, później kilometr w drugą stronę, to będzie dla zdrowia. I trochę może schudnę przy okazji. Druga sprawa była taka, że okazało się, że zapomniałem, nie zrobiłem wszystkich zakupów. Wróciłem do domu, żona mi powiedziała, że jeszcze coś mi tam brakuje, no to jak wróciłem z powrotem do Biedronki, zrobiłem kolejne zakupy, dołożyłem, jest ok, czyli drugi plus. A trzeci plus jest taki, że mam kolejny materiał na wideo, który nagrywam teraz, czyli zamiast przeklinać, wkurzać się, narzekać, że tracę czas i tak dalej, mam z tego trzy pozytywne rzeczy. Czyli dla zdrowia zrobiłem zakupy, ponieważ zapomniałem tam o kilku rzeczach, czyli uzupełniłem zakupy, no i nagrywam kolejny materiał, który mogę puścić do internetu i on mi będzie kierować ruch na moją stronę, budować listę, pokażę swoją twarz, nie? Czyli buduję markę, rozpoznawalność, relacje i tak dalej. Też ostatnio właśnie miałem taką wiadomość od jednej osoby, która mi mówiła, że właśnie obserwuje mnie od dłuższego czasu, co robię w internecie i tak dalej i dlatego dołączyła do mojego zespołu. I to też jest wskazówka dla Ciebie.
Najważniejsze jest to na początku, co masz w głowie. Bo ludzie właśnie piszą mi, że mają problemy z tym polecaniem osób, z budowaniem zespołów, później problemy techniczne. Tam często też ludzie mi piszą, że mam już 50 lat, ja się tego nie nauczę, że to jest za trudne, ten komputer i tak dalej. Najważniejsze jest to, co masz w głowie, bo technika w marketingu internetowym nie jest trudna, bo ty robisz później, cały czas robisz to samo. Jeśli masz bloga na WordPressie, no to wpisy zawsze dodajesz w ten sam sposób. Linki dodajesz w ten sam sposób, tak samo jak jazda samochodem. Musisz na początku się tego nauczyć, później powtarzasz te czynności automatycznie. Tak samo jak masz wielokrotny autoresponder, budujesz listy kontaktów, piszesz te maile, wysyłasz, no też robisz to tak samo. Raz się tego uczysz, później powtarzasz te czynności. To jest bardzo proste. Technika to nie jest problem. Najważniejsze jest to, co masz w głowie. Jeśli, tak jak mówiłem ostatnio, jeśli nieustannie walczysz, wyolbrzymiasz sobie wszystkie problemy, jakieś tam, nie wiem, takie pierdoły, jak mi się dzisiaj zdarzyła, że zatrzasnąłem sobie kluczyki w samochodzie. Na szczęście miałem zapasowe, nie? No też jest plus, ale mówię, jeszcze rok temu ja bym przeklinał, miałbym cały dzień schrzaniony. Kłóciłbym się z żoną, miałbym zły humor, bo zatrzasnąłem sobie kluczyki w samochodzie. Byłby koniec, nie? Sam sobie tworzyłem problemy, walczyłem w życiu, przyciągałem ten syf do siebie. Teraz nie, właśnie. Trochę sobie pomyślałem, tam poprzestawiałem w głowie jakiś czas temu. Jeszcze nie jest to, co bym chciał, ale wiadomo, to cały głowę mózg trenujemy tak samo jak mięśnie. Przy okazji muszę też więcej na mięśnie ćwiczyć, te biceps powiększyć i schudnąć. Ale właśnie umysł tak samo trenujemy jak mięśnie właśnie. Nie od razu masz efekty. Trenuj codziennie, po trochu. Tak samo jak na siłownię idziesz, trenujesz. Codziennie, co drugi dzień, tam nie wiem, różnie. Tu trenuj umysł codziennie, trenuj swoją mentalność. Rozwój osobisty jest naprawdę bardzo ważny. Też nie chodzi o to, aby tam świrować, żeby non-stop przez, nie wiem, cały czas, 24 godziny na dobę myśleć pozytywnie, bo to już jest chore. Jak jesteś wkurzony, to jesteś wkurzony. Tylko chodzi o to, żeby nie wyolbrzymiać sobie tych problemów, tak jak ja to często robiłem. Kiedyś miałem tak, że ja na przykład uderzyłem łokciem w jakąś futrynę, coś to przeklinałem, chciałem futrynę rozwalić. Już do tego dochodziło. Sam sobie tworzyłem problemy i dużo osób to robi. Dużo osób właśnie wmawia sobie te głupoty, że mam 50 lat i dla mnie technika jest trudna. Co to znaczy, że masz 50 lat? 50 lat to nie jest wcale tak dużo. To jest 50 lat to jesteś młody facet, młoda kobieta tak naprawdę. Mówi się, że chyba w wieku 40 lat czy 50 jesteś najmądrzejszy w swoim całym życiu. Ale nie jestem pewny, bo tak gdzieś to słyszałem chyba. Nie, technika nie jest problemem. Problemem jest to, co masz w głowie. Jeśli będziesz cały czas się nastawiać na to, że ty nie potrafisz polecać innych osób, nie potrafisz tego robić, że nie wiem, nie potrafisz dodać maila do autorespondera i tak dalej, no to nie będziesz tego potrafić. Będziesz walczyć cały czas, będziesz przyciągać do siebie ten syf. Taka jest prawda. Najważniejsze jest to, co masz w głowie. Trenuj swój umysł, swoją mentalność. Nie koncentruj się na tym, że ty nie potrafisz go polecać, tylko koncentruj się na swojej pracy. Naucz się jakiejś tam czynności, publikuj materiały wideo regularnie. Na tym się koncentruj, nie na tym, że ty nie potrafisz polecać, na polecanie osób. Ja nigdy nie mam takich celów, że ja Stawiam sobie za cel, że w tym miesiącu na przykład polecę 100 osób do mojego zespołu. Nie. Moim celem jest to, aby na przykład w tym miesiącu nagrać, nie wiem, 30 filmów wideo i opublikować w internecie, żeby generowały mi ruch. To jest mój cel na przykład. Nie patrzę na to, ile osób polecę, bo wiem, że jak nagram te filmy, dobrze je zrobię, ciekawie, to i tak ludzie do mnie przyjdą. Nie? Z tych filmów, z listy adresowej i tak dalej. Pamiętaj, to co masz w głowie, to jest naprawdę bardzo ważne. Koncentruj się na tym. Na dzisiaj to tyle. Fajnie, że jesteś. Dzisiaj skończymy, to jest mój drugi film wideo. Trochę jednak czasu straciłem, bo wyjechałem o 7, już jest po 9, a chciałem niecałą godzinkę się uwinąć, ale mówię, przeszedłem się dla zdrowia, zrobiłem dodatkowe zakupy, nagrałem film, kolejny materiał dzisiaj, czy już drugi. Pamiętaj, głowa jest najważniejsza. Dzięki, że jesteś, fajnie, że oglądasz te materiały moje. Jeśli wyciągasz w nim przynajmniej jakieś tam małe minimum z tego, to już minimalną wartość jakąś, to już jestem zadowolony, fajnie. Sprawdź sobie linki poniżej i do usłyszenia. Cześć.